Dobra, idziemy. Bielecki mówi, że <clears throat> jakiś Wietnamce coś zrobił. Jak on mógł, bydlak. Tak, jakiś mendel mnie mijał, obsrał się, że bez światła jechałem. Coś tam płakał. Już tutaj gdzieś byłem mniej więcej. Już tam darł się, że masz się Żanku rozliczyć, bo zobaczysz. Nic jej nie wiszę, ileż razy będę się powtarzał. To nie musi żadnych pedałów sobie ściągać, żeby się napłakać ludziom po wsi, jaka to ona biedna, pokrzywdzona przez ludzi i los. Do roboty. Chodź. Co mnie to obchodzi? <clears throat> Pewnie tak szybko jechałem rowerem, że nie zdążyłby nawrócić i mnie ten zatrzymać, tylko tam musiał szczekać. To już 300 metrów przejechałem, to się obudził szybko. Chyba ściemniał, że do mnie dzwonił, ale to oni tak mają. Chodź. Co za jakieś Wietnamki oni wymyślili. <clears throat> A może i wiem. A to Wietnamki? Chodź.
Chodź. Zostaw te buraki w końcu. Nie ty będziesz te buraki żreć. Daj spokój. O, już znalazłem coś. Jakiś gruby kąsek. Tak, wytrzep z błota, dobrze. Koło żółte, lepiej będzie. O, już, chrup. Jak będzie żreć buraka, świnio. <clears throat> Świnia będzie żreć buraka, nie ma co robić. O, zostawiła pół, dobrze. Już. Nie ma, zostaw to, to jakieś gówno. Chodź. Co rozpalić trzeba, herbata zaparzona. Kompasa strzelić, rendery. Ten się nie udał jeszcze raz. Ale zrobiłem reset, lapka może pójdzie. Stanął znowu na 100%. Nie wiem, od czasu do czasu mu się coś takiego popieprzy. To i tak dawno już nie było błędu przy odczycie, bo też mu się zdarzało, że zgrywał sobie jakiś tam rekord konkretny i on je zapisuje w plikach podzielonych. One nie są nigdy równo podzielone, ani jak. Nie wiem, od czego to zależy tak naprawdę. I co? A no i po prostu któryś przy zrzucaniu mu się nie podoba i wali, że błąd. I raz pominie ci plik, który trwa, nie wiem, 15 minut, raz, który godzinę czy dwie. Muszę sobie później dogrywać na telefonie. Nie jest zbyt przyjemne.
Na telefonie to jest Lipton, bo mogę sobie przyspieszyć przy zgrywaniu 4 razy. No to godzinę 15 minut sobie zgram. Mogę przyspieszyć i 8 razy. Ale to pomija niektóre klatki. Jeszcze czasami się zdarzy tak, że <clears throat> w momencie, kiedy złapię człowieka czy coś, to wtedy wszystkie klatki sobie ściąga. I dopiero jak znowu jest bez wykrycia ruchu, to leci tam bez klatek, nie? Ale to jest... Pomija klatek, pomija sekundy całe. To mi się nie podoba, dlatego to przyspieszę razy 4, trochę to dłużej trwa, ale mam wszystko. Także Tomek się zasikał. On tak ma. A i znowu dzisiaj panienka na patent mi chyba chciała wziąć. Ona już wie, ona już wie, ona zna sekret, człowieku. Ja pierdolę. Nice. Nara. Nie mam czasu na głupoty. Który to wymyślił taki kurwa patent? Chujowy. Ja się śmiałem w sklepie witaminowej, bo mi kiedyś tak wyleciała młoda. Ja mówię, nie takie rzeczy robili ludzie dla drobnych, nie?
Co, Kacper znowu wyrzucił 10 gram białego? Bo go dziewczyna prosiła? Cholera jasna. To jest człowiek. Tak? Myślał, że zasnąłem. A ja filmik oglądałem, chciałem dokończyć. 10 minut jeszcze herbatę sobie zaparzyć w międzyczasie. A myślał, że zasnąłem, kurwa. Patrz, jaki człowiek. Nie pogadasz. Ja, pa to Menelaus. Chodź, ruszaj dupę. Jakieś gwiazdy na przystankach, człowieku. Coś tam. Moniczki się płakały. Ja pierdolę. Cyrk jak zwykle. Ale nie na tyle. Chodź. Co, idziesz na dół? Idź. Co ci się w ogóle stało? No później zobaczę. Jakiś taki dziwny. Chodź. Jest tu lampka, jest dobra, ciach. See ya.